Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Uczniowie opowiadali, co ich spotkało w drodze i jak poznali Jezusa przy łamaniu chleba. A gdy rozmawiali o tym, On sam stanął pośród nich i rzekł do nich: Pokój wam. Zatrwożonym i wylękłym zdawało się, że widzą ducha. Lecz On rzekł do nich: Czemu jesteście zmieszani i dlaczego wątpliwości budzą się w waszych sercach? Popatrzcie na moje ręce i nogi. To ja jestem. Dotknijcie mnie i przekonajcie się. Duch nie ma ciała ani kości, jak widzicie, że ja mam. Przy tych słowach pokazał im swoje ręce i nogi. Lecz gdy oni z radości jeszcze nie wierzyli i pełni byli zdumienia, rzekł do nich: Macie tu coś do jedzenia? Oni podali mu kawałek pieczonej ryby. Wziął i spożył przy nich. Potem rzekł do nich: To właśnie znaczyły słowa, które mówiłem do was, gdy byłem jeszcze z wami. Musi się wypełnić wszystko, co napisane jest o mnie w prawie Mojżesza, u proroków i w psalmach. Wtedy oświecił ich umysły, aby rozumieli Pismo. I rzekł do nich: Tak jest napisane, Mesjasz będzie cierpiał i trzeciego dnia zmartwychwstanie. W imię Jego ogłoszone będzie nawrócenie i odpuszczenie grzechów wszystkim narodom, począwszy od Jeruzalem. Wy jesteście świadkami tego. Oto słowo Pańskie.
Niech ją pojmie z łatwością, otrzymamy stałością. A jeśli
Trzecia niedziela Wielkiej Nocy z pięknym, z bogactwem słowa, które nieustannie w tym okresie wielkanocnym chce nam pomóc, chce nas osadzić w zmartwychwstaniu. Może lepiej, chce osadzić zmartwychwstanie w nas, tak żebyśmy coraz bardziej, coraz rzeczywiściej stawali się osobami paschalnymi, takimi, które w swojej codzienności nieustannie powstają z martwych, wyrywają się śmierci. Dlatego ten czas Wielkiej Nocy jest taki długi, bo my bardzo tego potrzebujemy. Tak, mówimy dużo o radości, o szczęściu, deklarujemy, że tacy właśnie chcemy być, ale tak naprawdę mamy w sobie ogromne pokłady do smutku, miłości do smutku. Jesteśmy zakochani w roli ofiary, w narzekaniu, w bulgotaniu, w tych wszystkich formach śmierci. Trudno nam otworzyć się na prawdziwe szczęście, na prawdziwą radość. Tak jak w dzisiejszej Ewangelii, uczniowie, którzy widzą Jezusa, który pokazuje im swoje ręce i nogi. Chrystus przychodzi z tym ciałem, które jest naznaczone miłością, bo to są ślady Jego męki, Jego miłości, Jego zakochania w człowieku. I On to pokazuje. To jest bardzo precyzyjne, On pokazuje swoje rany. Ciekawe, że zmartwychwstanie nie zmazało ran z tego ciała, które teraz jest uwielbione. To ciało przechodzi przez drzwi zamknięte, ale jest naznaczone miłością. I ta miłość jest pokazana uczniom. I oni, kiedy widzą i rozumieją i doświadczają, jak bardzo są kochani przez Boga, jak bardzo Chrystus ich kocha, bo widzą te rany, widzą te znaki miłości, widzą miłość i rozumieją też siebie, bo kiedy ty spotykasz Boga i jesteś w stanie, potrafisz tak zatopić się w tym patrzeniu, w tym dostrzeganiu miłości Boga do ciebie, zaczynasz rozumieć, kim jesteś. Jesteś tym, tą, którą Bóg kocha nad życie. Jesteś Jego miłością, jesteś wylaniem Jego serca, jesteś Jego tęsknotą. Tak, słaba, słaby, popełniający grzechy, kruchy, ten, który jest tak bardzo konkretnie opisany w pierwszym czytaniu. Wy zabiliście dawcę życia. Tak, ty to zrobiłeś. Ja to zrobiłem i robię to nieustannie i konsekwentnie.
Moimi grzechami zabijam nieustannie dawcę życia, zabijam i zapieram się świętego i sprawiedliwego, a wypraszam w swoim życiu ułaskawienie dla zabójcy. Tak jest, rzeczywiście tak jest. Ale On, nasz Pan, kocha mnie właśnie takiego. On kocha mnie w moim grzechu. I ta Jego miłość, nie wymaganie, nie wdzieranie się w moje życie z przemocą, z wyciągniętym paluchem, który pokazuje na moje błędy i mówi jak możesz. Nie. On wchodzi w moje życie, pokazuje mi, jak bardzo mnie kocha, a Jego miłość to znaczy, że On to całe moje zło bierze na siebie, że On umiera za mnie. Umiera za mnie. I nie chodzi tylko o to, że On ma mnie wykupić. On umiera tam, gdzie powinienem umierać ja, bo grzech to śmierć. Dlatego On odbiera mi to wszystko, co mnie uśmierca i staje się moją śmiercią, staje się moim grzechem, każdym moim grzechem, który On przybija do krzyża i uśmierca. To znaczy, że On mnie zbawia, to znaczy, że On mnie kocha. Jestem słaby, nieustannie wybieram zabójcę, zapieram się dawcy życia. Tak, to są te poranienia, te połamania grzechowe w moim życiu. Ale On mnie nieustannie kocha. I ta Jego miłość nieustannie wyrywa mnie z tej śmierci, w którą sam się pcham. To jest cudowne doświadczenie Boga, zakochanego w człowieku. I ta Jego miłość, która mnie zbawia, i to nie jest wcale takie proste, bo ktoś mógłby powiedzieć, zbyt proste. To nie jest proste, bo kiedy ty spotkasz Boga, rzeczywiście spotkasz Boga, który umiera za ciebie i przeżyjesz to, że On za ciebie umiera, to pęka ci serce. Ale to jest piękne pęknięcie, to jest pęknięcie, które prowadzi do życia, bo każde serce zranione, każde serce kochające i doświadczające miłości jest sercem zranionym. Jeżeli masz serce zranione, serce, które boli, kiedy spotykasz Boga zakochanego w tobie, to znaczy, że żyjesz, że ta miłość ciebie dotyka, przenika, że staje się coraz bardziej treścią twojego życia. Uczniowie, którzy widzą tę miłość, doświadczają tej miłości i z radości nie wierzą. Zbyt piękne, żeby było prawdziwe. Zbyt piękne, żeby było prawdziwe. Wiecie, doświadczenie życia chrześcijańskiego, to prawdziwe doświadczenie życia chrześcijańskiego, to zapatrzenie w Chrystusa, który nieustannie przychodzi i pokazuje tobie ręce i nogi. Mówi, zobacz, jak ja cię kocham. Zobacz. Niech ta miłość cię zachwyci, niech ta miłość cię pociągnie, bo chrześcijaństwo polega na porwaniu, uwiedzeniu. On Piękne słowa w księdze proroka Ozeasza. Uwiodę ją, zaprowadzę na pustynię i tam będę szeptał, będę mówił do jej serca o tym, jak bardzo ją kocham. To jest Bóg. Taki On jest. Takiej relacji pragnie. Chce cię uwieść swoim pięknem, pokazuje tobie, jak bardzo cię kocha. Chce cię wyprowadzić na pustynię, gdzie będziecie sami i tam chce szeptać do twojego serca o tym, jak bardzo cię kocha, jak jesteś dla Niego ważny, ważna. Dobrze, ale co to znaczy zapatrzeć się w Jezusa? Bo chrześcijanie są zapatrzeni w Jezusa. W tej dzisiejszej Ewangelii jest kilka wskazówek bardzo konkretnych. Przede wszystkim Chrystus pojawia się tam, gdzie o Nim mówią ci, którzy mają doświadczenie spotkania z Jezusem. I kiedy oni o tym opowiadają, a to doświadczenie przede wszystkim pochodzi z doświadczenia, z przeżycia Eucharystii, bo oni Go spotkali, oni Go poznali w łamaniu chleba, to jest msza święta, Eucharystia. I to jest wspólnota, to są ludzie, którzy opowiadają sobie nawzajem o tym, jak przeżyli spotkanie z Chrystusem. I wtedy On się pojawia. Wiecie, my potrzebujemy wspólnot, potrzebujemy wspólnoty, która mówi, dzieli się doświadczeniem, przeżytym doświadczeniem spotkania z Bogiem. Bardzo tego potrzebujemy. Wiara rodzi się z tego, co słyszymy. Wiecie, ten świat mówi o wielu rzeczach, ale na pewno nie mówi o Bogu. A jeżeli mówi o Bogu, to tylko po to, żeby Go zdyskredytować, żeby go wyrwać z serc ludzi. Dlatego potrzebujemy środowisk, potrzebujemy wspólnot, które mówią o Chrystusie i wtedy On się pokazuje. I wtedy w tej wzajemnej wymianie doświadczeń nasza wiara wzrasta, my coraz bardziej zachwycamy się Chrystusem. Zobaczcie, ile w naszych rozmowach jest narzekanie, jak mało tam Boga, jak mało mówimy o Bogu. Również w naszych wspólnotach. My mówimy o rzeczach Bożych. Mówimy o duszpasterstwie, snujemy różne plany, ale mówimy o naszym doświadczeniu Boga. Dzielimy się tym, w jaki sposób przeżywamy bliskość z Chrystusem. Bo jedną rzeczą jest mówić o sprawach Bożych, a drugą rzeczą jest mówić o Bogu w moim życiu i dzielić się tym. My tego potrzebujemy. Nie wielkich planów duszpasterskich. Plan duszpasterski mamy. To jest Ewangelia.
Kolejna rzecz. Chrystus przychodzi tam, gdzie czyta się Słowo Boże. Słowo Boże to dotknięcie Chrystusa, to zapatrzenie w Niego. Czytać Słowo Boże, karmić się Słowem Bożym, to jest konieczne dla nas, żebyśmy mogli zachwycać się coraz bardziej Chrystusem. Czytać o Nim, czytać Jego Słowo, wsłuchiwać się w to, jak On mówi nam o tym, jak nas kocha. Ile słów w naszym życiu, ile słów, ile słów znowu narzekających, krytykujących, słów, które dzielą, słów, które punktują słabości innych. Jak bardzo potrzebujemy Słowa Bożego, tak żeby to Słowo w nas rezonowało, żeby wypychało te wszystkie nasze ludzkie słowa, ludzkie rozumowania, które są logiczne, które są jak najbardziej zdroworozsądkowe, ale rzadko prowadzą do miłości, do budowania relacji miłości. No zobaczcie, wystarczy stanąć w prawdzie. Kolejna rzecz to jest ta scena, gdzie Chrystus otrzymuje kawałek pieczonej ryby, bierze i spożywa przy nich. Gdzie to jest takie normalne, takie codzienne. To jest nasze codzienne życie. Chrystus tam zawsze jest. Żyć tak, żeby nieustannie starać się myśleć o Nim. W najbardziej banalnych rzeczach. Wiecie, to jest cudowna definicja świętości. Święty to ten, który jest nadzwyczajny w rzeczach najzwyczajniejszych. Ponieważ najzwyczajniejsze rzeczy robi, przeżywa, wykonuje w świadomości bycia nieustannie z Bogiem, w relacji z Nim. Dlatego święty Paweł wielokrotnie mówi: módlcie się nieustannie. Tutaj nie chodzi o to, że mam cały czas na kolanach i wtedy bym nic nie robił. Chodzi o to, żeby całe moje życie, każda rzecz, którą robię, żeby była modlitwą. To znaczy, żeby wszystko było przeżywane z Chrystusem. Również kiedy się smucę, kiedy jest mi trudno. Kiedy również te chwile, żeby były przeżywane z Nim, oddawane Jemu. Nawet jeżeli nie czuję Jego obecności, nawet jeżeli trudno jest mi o Nim myśleć. Zmusić się, żeby o Nim myśleć, żeby Jemu oddawać wszystko. To jest przepiękna rzecz w psalmach. Psalmy to modlitwy osób, które są w przeróżnych doświadczeniach i stanach ducha i na różnych etapach i są w grzechu, są w utrudzeniu. I ci wszyscy ludzie, niezależnie od tego, jaki jest ich stan ducha, niezależnie od tego, w jakim doświadczeniu są, jak wielkie są grzechy, których mają świadomość, oni wszyscy wołają do Boga. Każdą rzecz przeżywają w świadomości bycia z Bogiem, w świadomości Jego obecności. Jest cudowne.
Jeszcze jedna rzecz, pewnie tych rzeczy byłoby dużo, ale uczniowie, kiedy Chrystus się pojawia, oni są zatrwożeni, są zalęknieni. Pan Jezus pyta się, dlaczego jesteście zmieszani? I to zmieszani to jest dokładnie to samo słowo, które użyte jest w scenie zwiastowania. Maryja zmieszała się. Co nie znaczy, że była zakłopotana, bo anioł złożył jej wizytę i dom był trochę nieogarnięty, ona się zmieszała. To słowo greckie oznacza trzęsienie ziemi. To jest kompletny rozpad. Rozpadasz się na kawałki. Są takie doświadczenia w naszym życiu, kiedy rzeczywiście jesteś zalękniony, zatrwożony, nie wiesz, co się dzieje, boisz się własnych reakcji, zatrważają cię twoje grzechy, które się pojawiają i wpadasz w to jak śliwka w kompot i masz przeróżne uczucia, emocje, nad którymi nie panujesz. Pojawia się, targa to tobą i to cię trwoży. I trwożą cię inni ludzie w swoich zachowaniach, i sytuacje, i życie, i wiele, wiele doświadczeń, w których opadają ci ręce, nad którymi kompletnie nie masz żadnej kontroli. I to wszystko sprawia, że to cię miesza, to znaczy rozpadasz się na kawałki. Są takie doświadczenia, one są bardzo trudne, ale w tych doświadczeniach jest Chrystus. Chrystus przychodzi i mówi, dlaczego jesteś zmieszany? Dlaczego te wątpliwości? Przecież ja jestem. Ja jestem. Wiecie, to są te przestrzenie bardzo konkretne naszego życia, w których my możemy zapatrzyć się w Niego. I to jest bardzo ważne, bo kiedy ty patrzysz na Niego, przestajesz w końcu patrzeć na siebie. I to jest naprawdę uzdrawiające, bo my jesteśmy nieustannie jakoś tam skuleni, skupieni na sobie. I biadolimy, bo nie dajemy rady, bo jesteśmy za słabi, bo jesteśmy za grubi, bo jesteśmy za chudzi, bo ja nie umiem, bo ja nie potrafię, bo ja jestem zbyt zamknięty, ja jestem zbyt otwarty, a patrz na mnie, mówi Jezus, patrz, patrz jak ja Cię kocham, patrz na mnie, patrz na mnie. Chrześcijanie patrzą na Jezusa, nie na siebie, na Jezusa. I kiedy ty patrzysz na Jezusa, w Nim widzisz siebie, ale zupełnie inaczej. Grzesznik? Tak, ale umiłowany przez Boga. I to doświadczenie miłości Boga wyrywa cię coraz bardziej z twoich grzechów. On naprawdę kocha. Nieustannie jest w twoim życiu, pokazując ci swoje ręce i swoje nogi, bo ty tego potrzebujesz. On to robi, bo cię kocha. Pokazuje tobie nieustannie, jak bardzo cię kocha. Amen.